Do przodu.
Ile oni tak przychodzą?
dziesięć minut.
Czysta piękna jesteś, przyjaciółko moja.
To jest nie
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A dłoń nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Ty bądź nam miłościwa Pani ku pomocy.
A wyrwij nas potężny nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj światło z Gabaon,
Co zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek zbawiony został wywyższony, niewiele od aniołów jest uniesiony. Słońca tylko.